Dzień dobry kochani, witam na kanale Makeup After 40. Zanim przejdziemy do dzisiejszego filmu, mam dla Was wyzwanie, kolejne wyzwanie. Prosiłyście o to, żeby nie rezygnować z zabawy, żeby cały czas to kontynuować. No ja tak sobie pomyślałam, okej, dałam sobie kilka dni, żeby przemyśleć, w jaki sposób to zrobić, żeby nie powielać tego ostatniego schematu, żeby trochę nam podnieść poprzeczkę i wymyśliłam coś fajnego. Ostatnio to ja byłam dla Was inspiracją, czyli inspirowałyście się moim makijażem, robiłyście sobie na oczach to, co ja Wam prezentowałam w filmie, a teraz chciałabym, żeby było odwrotnie, czyli to Wy nadeślecie mi pracę, a ja się zainspiruję Waszymi pracami. Chciałabym, żeby to był makijaż sylwestrowy, tudzież karnawałowy, żeby było błyszcząco, żeby było no tak z pazurem, tak jak się czujecie, słuchajcie, więc Wy mi nadsyłajcie pracę. Ja później te prace sobie obejrzę, wybiorę kilka, omówię je na filmie i z tych jakby kilku prac stworzę coś swojego na swoim licu. Myślę, że to może być bardzo ciekawy odcinek. Pracę możecie nadsyłać do 24 grudnia, a ja przed samym Sylwestrem taki filmik Wam wpuszczę już, żebyście jakby widziały te swoje prace, omówię, zrobię makijaż na sobie, więc myślę, że może być fajnie. Jeszcze jedna tylko rzecz. Ja bym bardzo chciała, żebyście wszystkie prace, oprócz tego, że oczywiście możecie je u siebie udostępniać na Instagramie jak najbardziej, hasztagi wskazane, ja będę to wszystko udostępniać u siebie na stories, albo przynajmniej część, <laughs> żeby nie robić takiego, wiecie, dużego spamu. Natomiast chciałabym, żeby wszystkie prace trafiły do mnie na maila. Dlaczego? Dlatego, że ostatnio niestety jedna praca mi umknęła, bo część była na stories, część była na mailu i nie wiem, jak to się stało, jedna praca umknęła, było mi przykro pewnie tej drugiej osobie również, więc chciałabym, żeby tym razem było wszystko po prostu w jednym miejscu. Także ja robię specjalnie oddzielnego maila, żeby nic nam nie zginęło i czekam na Wasze prace. Maila tutaj gdzieś Wam wrzucę i oczywiście też jest w opisie. Wszystko to, co mówię, też wrzucam w opis, żeby było czarno na białym. No i cóż, zapraszam na odcinek. W filmie dzisiaj kolekcja Agnieszki Janoszki i Glam Shopu. Mam tutaj, słuchajcie, paletkę, nazywa się Herbaciana Róża. Proszę bardzo, tak oto wyglądają kolorki. Przepiękne, klasyczne nudziaki. Mam również pierwszą paletkę Agnieszki, nazywa się Kwitnąca Wiśnia. Jest troszeczkę w innej tonacji, jest tutaj więcej różu fioletu. No niestety ona już wygląda <laughs> na mocno zniszczoną, no przynajmniej widać, że jest używana, a niestety tekturowe Opakowania mają to do siebie, że przyjmują bardzo cienie i brudzą się i tego nie ma jak później wymyć. No ale przynajmniej widać, że jest używana. Jeszcze jedna rzecz, prosiłyście mnie o porównanie herbacianej róży z Bohemą. Bardzo dużo dostałam wiadomości, że nie kupię tej palety, bo ona jest identyczna jak Bohema. Ja nawet się zobowiązałam zrobić Wam swatche jednej i drugiej i porównać. Otworzyłam te palety i pomyślałam, ok, co ja mam tutaj porównywać, jak tu są zupełnie inne kolory. Więc pomyślałam sobie, że szkoda i mojego czasu na swatchowanie i porównywanie czegoś, co gołym okiem widać, że jest inne. Jakbym się tutaj nie doszukiwała i nie czepiała, po prostu jest to zupełnie inna paleta. Nie wiem, jak jest z formułą, bo jakby nie oglądałam żadnego filmu, żeby nie sugerować się niczym. Chciałabym, żeby to była moja obiektywna i taka, wiecie, szczera opinia co do tej palety, jak z formułą, jak z jakością, jak z kolorami, więc stawiam tutaj na to, że nie, że ja oglądam, co ktoś chce, żebym ja myślała o tej palecie, tylko najpierw sama jakby rozkminiam ją i patrzę, czy mi pasuje, czy nie. <laughs> Także w ten sposób idę. Jeżeli chcecie iść ze mną, to zapraszam. W odcinku jeszcze użyję pomadek z tej serii i konturówki do ust. Paletki do konturowania użyję w innym odcinku. Jeżeli macie ochotę na odcinek na taką tematykę, to zapraszam serdecznie. Przypominam też o wsparciu mojego kanału, czyli subki, czyli łapki w górę, czyli komentarze. Najważniejsza rzecz, komentarze. Zapraszam na odcinek, przybliżam się i jedziemy z tematem. Zacznę klasycznie od bawełnianej róży i tą bawełnianą różą sobie troszkę zmatowię łuk brwiowy i również wrzucę ten kolor sobie w kącik wewnętrzny, bo chciałabym, żeby jakby początek makijażu był jaśniutki. I z drugiej strony tak samo, kącik wewnętrzny i zmatowienie łuku brwiowego. I on jest na tyle jasny, ten kolor, że u mnie na powiece jest widoczny, bo czasami są te kolorki jaśniutkie, jakby takiego koloru <laughs> prawie cielistego. Natomiast tutaj jest on dużo jaśniejszy od mojej skóry. Dobra, to teraz sobie wezmę pustynną różę i pustynną różę będę się starała wrzucić w załamanie. I to samo z drugiej strony.
Teraz wezmę ten kolorek, który nazywa się Przybrudzona Róża i dam go sobie trochę na powiekę. Tutaj bliżej kącika wewnętrznego i z drugiej strony też, bliżej tutaj kącika wewnętrznego. I tym, co zostało na pędzelku, troszkę rozetrę granicę tego cienia, który wyniosłam nad załamanie. Troszeczkę, tak sobie tylko rozetrę granicę, już nie dokładając, tylko to, co mi zostało na pędzelku, rozcieram granicę tutaj tej pustynnej róży. Ok. Dobrze, kolejny kolor, piżmowa róża, to jest taki ciemny brązik. Chciałabym położyć w kącik zewnętrzny na powiekę dolną. I teraz wracam do pędzelka z pustynną różą i blenduję. Blenduję tylko tutaj tą granicę pomiędzy pustynną różą a piżmową różą, żeby było ładne, takie zgrabniutkie przejście. Mogłabym zostawić w ten sposób ten makijaż jako taki matowy, fajny dzienniaczek, no ale są błyski w palecie i słuchajcie, tutaj najbardziej do mnie przemawia bursztynowa róża i ten właśnie błysk położę sobie na górną powiekę paluszkiem. On mi tutaj troszkę pomigrował, powiem Wam, po powiece, więc mam wrażenie, że w tym przypadku powinnam jednak użyć glitter primera, natomiast jest dosyć późno, ja ten makijaż i tak robię, tak jak tu mówią, do zlewu, więc nie będę dzisiaj w nim chodzić, więc postanowiłam nie używać glitter primera, ale wydaje mi się, że tutaj w przypadku tego błysku lepiej by było jednak użyć, bo on mi troszkę tutaj się rozsypał na powiece, no ale to nieważne jakby. Przepięknie błyszczy i naprawdę wygląda ładnie.
Co ja tutaj jeszcze mogę dodać? Może złotej róży jeszcze użyjemy, co? <laughs> Jak już testujemy, to potestujemy po całości, nie? Więc tak, teraz wezmę sobie jeszcze tą złotą różę, czyli zaraz ten cień. Ten cień. I ja go sobie jeszcze na górną powiekę, tutaj tak z począteczku tylko dodam. Bardzo piękne, bardzo piękne błyski. Aga, ta bursztynowa róża to jest po prostu przepiękny, naprawdę przepiękny cień. Przepiękny. Ona ma w sobie tyle drobinek. Naprawdę pięknie. Na koniec wezmę jeszcze burbońską różę. Pewnie normalnie bym zostawiła już ten makijaż, ale chcę przetestować jak najwięcej z tych cieni dla Was, więc burbońska róża na dół. Idzie na dół. Jeszcze biorę odrobinę bawełnianej róży i tą bawełnianą różą sobie wykańczam kącik wewnętrzny. Na koniec jeszcze wezmę kredkę z Nam Cosmetics brązową i przyciemnię sobie linię rzęs. To jest jedna z tych kredek, która fajnie się zachowuje nawet na błyszczącej powiece, bo czasami kredki po prostu nie malują totalnie, jak jest błyszczący cień jakikolwiek nałożony, to kredka nie chwyta. Natomiast ta z Nam jest bardzo fajna i bez problemu maluje nawet po błysku i ma fajny brązowy kolor. Dobrze, ja teraz sobie podczyszczę make-up, umyję rączki, pomaluję rzęsy i wrócimy, pokażę Wam swatche pomadek i wybierzemy jakąś pomadkę na usta, więc czekajcie moment. Zacznę od kredki, zaraz Wam zesłoczuję, pokażę Wam, jak wygląda kolor. Kolor jest takim różowym nudziakiem i do tego są też pomadki. Pierwsza pomadka nazywa się Tokio.
Proszę, idealnie pod tę kredkę pasuje. Drugi kolor to jest Kyoto i chyba taki mój najulubieńszy z tych trzech. No i jeszcze mamy Osakę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Ja sobie dzisiaj użyję na pewno kredki i tak się trochę łamię, czy Tokio, czy Osakę, czy Kyoto, ale ostatnio Kyoto nakładałam chyba, z tego co pamiętam, na live'ie. I ładny to był kolor i tak mnie kusi trochę, <laughs> żeby jeszcze raz nałożyć, ale może nałożymy w takim razie Tokio, żeby nie było, że drugi raz używam tego samego. Zobaczymy. Póki co nałożę kredkę i w międzyczasie namyślę się, który kolor nałożyć na usta. Nałożę sobie jednak Tokio, bo wydaje mi się, że on jest idealny do tej kredki. No dobrze, tak sobie patrzę w lusterko, że całkiem ładnie wygląda. Słuchajcie, naprawdę wyszło tak naturalnie, wyszło świeżutko, więc tak. Podsumujemy odcinek teraz. Powiem tak, jeżeli jakimś cudem Aga ogląda mój odcinek, Aga, ja Ci szczerze, z całego serca gratuluję drugiej, kolejnej pięknej palety. Jakby bliższa mojemu sercu, z ręką na sercu mogę powiedzieć, że to jest ta paleta, aczkolwiek kwitnąca wiśnia też ma przepiękne kolory. Natomiast ja generalnie jestem fanką takich oto klasycznych, upiększających brązików. Ja w ogóle przepadłam, ta bursztynowa róża jest tak pięknym błyskiem. Ja cały czas tutaj podglądam siebie w lusterku i podoba mi się to, co widzę na swojej powiece, więc tak, myślę, że będę fanką, wielką fanką tej palety i tych kolorów, natomiast jestem jakby w stanie przyjąć to, że nie każdy jest fanem nudziakowych palet. Dziewczyny są teraz rozkochane w kolorach. Ja już tą fazę jakby zakochania kolorystycznego też mam za sobą. Być może do tego wrócę, bo w makijażu jest tak, że człowiek po prostu nudzi się czymś i szuka zawsze czegoś nowego. Natomiast w tej chwili jestem na etapie nudziaków, na etapie klasyki, na etapie świeżych, upiększających makijaży i właśnie uważam, że taka paletka jest idealna do takich makijaży. Jeśli chodzi o kolekcję pomadek, też mi się podobają, każda z nich mi się podoba. I chyba tyle w tym temacie. Paletki do konturowania jeszcze nie użyłam, pewnie gdzieś w kolejnym filmie użyję. Gratuluję raz jeszcze.
Was, dziewczyny, zachęcam do tego, żeby brać udział w naszej zabawie. Przypominam, wszystko macie na dole w opisie. Żegnam się, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.